W demonokratycznych parlamentach, w których zasiadają zdolne do wszystkiego żałosne marionetki, które za nic mają prawo Boże, które traktują ludzi jak niewolników i łupią podatkami bardziej niż hitlerowski najeźdźca, którzy wraz z nikczemnymi dziennikarzami tworzą dwadzieścia cztery godziny na dobę bezczelną propagandę, by potem w swoim gronie śmiać się z narodów ogłupionych kłamstwami, narodów, które prowadzą ku samozagładzie. Nie ma dziś miejsca dla Chrystusa Króla w szpitalach, które nie są już dziełami chrześcijańskiego miłosierdzia wobec chorych, ale raczej firmami, których celem nie jest leczenie czy niesienie ulgi w cierpieniu, lecz realizacja procedur niosących śmierć. Jak wielu współczesnych lekarzy zmuszających pacjentów do poddawania się eksperymentom medycznym, do przyjmowania wypełnionych nanocząsteczkami eliksirów stworzonych na bazie morderstw przemysłu aborcyjnego, nie różni się wiele od anioła śmierci Józefa Mengele. Nie ma dziś miejsca dla Chrystusa Króla w szkołach i na uniwersytetach, w których dzieci i młodzieży już się nie wychowuje, nie kształci, ale hoduje niczym bezrozumne zwierzęta. A owocem tego zbiorowego ogłupiania, którym zarządza tak zwana ministra edukacji, czy raczej należałoby powiedzieć ministrantka Lucyfera, będą kolejne zastępy uczonych nieuków, pysznych, bezbożnych głupców z dyplomami, żyjących w przekonaniu, że mają same prawa i żadnych obowiązków. Nie ma dziś miejsca dla Chrystusa Króla w sądach, które stały się świątyniami niesprawiedliwości, w których chroni się przestępców śmiejących się w twarz swoim ofiarom. Nie ma dziś miejsca dla Chrystusa Króla w niegdyś katolickich kościołach, w których zalęgła się dziś bergogliańska sekta, akceptująca każdy błąd, a pałająca nienawiścią do katolickiej prawdy i do katolickiej mszy świętej. Próby zniszczenia mszy świętej wszechczasów jednoczą głęboki Kościół